Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z jedną, ale za to dużą zdrapką. Są to brylanty, stare poczciwe brylanty, <laughs> albo stare dobre może, poczciwe to trochę nie pasuje do rzeczy martwej. No co, zabieram się za drapanie. Mam nadzieję, że dzisiaj niczego nie przegapię, tak jak ostatnio i nie tylko ostatnio. Bo tutaj jest ciężko coś przegapić, po prostu trzeba znaleźć trzy takie same symbole, nie? Więc albo są trzy takie same, albo ich nie ma. Chociaż w poprzedniej, w poprzednim filmie właśnie też szukałam dwóch lub trzech symboli. Była to zdrapka premia. No i przegapiłam. Tutaj mam dwa złota, ale niestety muszą być trzy. A fajnie by było mieć trzy korony. Ja nigdy nie wydrapałam trzech koron, ani trzech diamentów. Tu jest trofeum i moneta. Róża, ale stara zdrapka się tak dobrze drapie. Niektóre tak przywierają, a tutaj jest naprawdę tak jakby była nówka sztuka. O, jest, to jest brylant, a nie diament. No to to samo w sumie, ale safe i trofeum. Podkowa. Podkowa. Jest! Wiecie, że specjalnie wzięłam sobie z numerem pięć zdrapkę, a w ogóle nigdy nie brałam chyba z piątką, a dzisiaj sobie wzięłam z piątką. Coś mnie tknęło. Dobrze. I teraz przechodzę do drugiej części. A fajnie by było coś jeszcze wdrapać. <laughs> I tu jest szminka, worek, moneta i złoto. Lustro, lustro. Kapelusz. Dwa pierścionki. Czy będzie trzeci? Nie ma. Tutaj mam kufer i koronę. Safe i kolczyk.
Perfumy i garnek. Okulary i czekolada. Chwila przerwy. Dobra. Portfel i garnek. Perfumy i bransoletka. Lustro i prezent. Tutaj mam różę i portfel. Worek i perłę. Moneta i torba. Kolczyk i okulary. Dzwonek i perła. A w bonusie jest trefl. Czyli odkrywam jedną wygraną, a jest nią trzydzieści złotych, mam zwrot. No dobrze, kochani, cieszę się, że jest chociaż zwrot. Ale chyba sobie jeszcze podrapię dalej, bo trochę czuję niedosyt. Mam jeszcze dwie zdrapki i chciałam zrobić osobny film, ale coś ostatnio chyba... No dobra, będą nimi ekstremalne siedem i bonus siedem. Taki siódemkowy miks. To są zdrapki, które się szybko drapie. I tutaj szukam albo dolarka, albo siódemki po prostu. Ananas, gwiazda, palma, cytryna, wiśnie, rower, perła, balsam, diamenty, chmury, kwiaty, adwok... Ojejku, awokado, <laughs> plecak. Zdrapka jest pusta.
Garażowa, chętnie na potwierdzone więzienie parfumowy.
<laughs>
Gdyby chyba ostatnia awantura. Urzędował pan bardzo
E, ekstremalne siedem. Albo pliku szukam, albo siódemki, albo złota. Chmury, korona, kwiatek, podkowa, narty, muszka, balsam, arbuz, rower, diamenty, zegar, cytryna, awokado, kawa, pierścionek, słońce, auto, perła, piłka, plecak, trofeum, gwiazda. O, no szkoda. Niestety te zdrapki, niestety te zdrapki nie przyniosły nic. Siódemki dzisiaj są dla mnie pechowe. Czyli co? Yy, tu mam trzydzieści, a tu mam zero, a łączny koszt zdrapek to jest sześćdziesiąt. O, czyli no pięćdziesiąt procent, no. No cóż, kochani, tak bywa, nie? Yy, czyli to jest minus, no. Zaczęły się chyba minusy. <laughs> Dobrze, kochani, serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam do lajków, komentarzy i, yy, i subskrypcji oczywiście. Yy, I już was, już Was teraz zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa, pozdrawiam.